Max, słuchaj!
Co?
Padł na kolejny pomysł!
Jaki?
Taki, że pamiętasz, jak zapraszaliśmy kogoś do naszej wioski?
No?
To był Puszek, nie?
No?
Bo teraz jest tak. Jesteś ja, ty, znaczy, no ty jesteś, ja, Leon i Puszek.
No?
Ale kogo brakuje? Kogo?
Nie wiem.
Dziewczyny!
Aha, no i...
Trzeba zrobić dla dziewczyn ten. Trzeba zaprosić jakąś dziewczynę na naszą wioskę.
Ej, dobry pomysł! No dobra, widzowie! No to zróbmy tak. Musi dołączyć jakaś dziewczyna do naszej wioski, a żeby jakaś dziewczyna dołączyła, to wszystkie dziewczyny teraz słuchają się mnie. Żeby to zrobić, to musicie napisać, znaczy dodać mnie do znajomych na Discordzie. Tutaj macie nazwę mojego, no, Discorda. I potem napisać: chcę być członkiem, nie, chcę być, albo tak, chcę być członkiem wioski. I no, wtedy może będziecie ten, a,
Dostęp jest tylko dzisiaj do 19 i jutro jest dopiero od 13 około do 19, więc tylko dzisiaj do 19.
od 19 do 13 i jak coś, to tylko pierwsza osoba, jak to zrobi, to no.
Dokładnie.
No to pa!